Obecna w Norwegii, może tutaj się przywitam. Wieje dzisiaj mocno nad morzem, więc no, jeszcze się nie odezwałam, bo byłam bliżej wody i tam bardzo szumiało. Wybrałam się, mam, zostało mi dosłownie weekend do końca urlopu i wracam do pracy. I dzisiaj postanowiłam rano wybrać się na plażę, na moją ulubioną plażę. Tutaj niedawno byłam z moim bratankiem i bratem, no i mężem. Dobrze. I teraz jak sobie tutaj spaceruję, to tak mi się przypomina właśnie, tylko że jak mój bratanek tutaj był, no to woda była zimna, chociaż jemu to nie przeszkadzało. Natomiast dzisiaj, po tych wszystkich upałach w Norwegii, jest taka ciepła woda, że ja nie wiem, czy kiedykolwiek przez te wszystkie lata czułam tak ciepłą wodę, jak dzisiaj. Piasek, wszystko jest nagrzane, także myślę, że ludzie, którzy byli tutaj w Norwegii, podczas kiedy ja byłam w Polsce, no skorzystali tak z tego, co, co tutaj w pobliżu mamy, że właśnie mieszkamy blisko morza i, i mamy piękne plaże. A ja dzisiaj tak potrzebowałam takiego odpoczynku sama ze sobą, żebym sobie odpoczęła tak po prostu psychicznie, szum wody, na plaży jestem sama, gdzieś tam przechodzą ludzie z pieskami, ale dzisiaj akurat, dzisiaj jest piątek, no nie ma nikogo, żeby korzystał z plaży. Jest wiatr, ale dzisiaj jest dwadzieścia stopni, więc ten wiatr jest tak cieplutki, że może wiać. Przysiadłam sobie troszkę na plaży, nie spieszy mi się do domu. Syn poszedł na wyprawę pod namiot. Troszkę się o niego martwiłam, jak to ja, dlatego że u nas w ostatnim czasie no, jest, są wysokie temperatury i jest bardzo ciepło w Norwegii i zapowiadali na moim terenie burze. Oczywiście na szczęście te burze ominęły moją miejscowość, ale było tak parno wtedy, kiedy się wybierał pod ten namiot, że ja sobie myślę, rany boskie, jak tak pogoda się załamie i, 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 i z tego wyjdzie jakaś burza, to po prostu stałam sobie u siebie na balkonie i tak patrzyłam na to moje pasmo gór, bo tam gdzieś właśnie ym, ym, nocował mój syn. To tak sobie myślę, no matki to mają po prostu. Ym, i tak sobie y, mówię do, do mojego męża, popatrz mężu, jak to jest. Nasze dziecko jest pięćdziesiąt procent moje, pięćdziesiąt procent twoje i zobacz, jakie mamy dwie różne reakcje. Ty się cieszysz, że sobie wyszedł z domu, poszedł sobie z kumplem pod namiot. On lubi przebywać w naturze, lubi przyrodę, więc ma super. Trzeba się też tak wczuć w ten wiek, kiedy samemu miało się piętnaście lat i po prostu no, rodzice przynudzali, tak? No nie oszukujmy się. Człowiek potrzebował tej wolności. A mój syn ma troszkę taki ogon <laughs> w postaci mnie. Tak miała córka ze mną i tak teraz ma syn, niestety, że ja no po prostu się martwię. Ja już z natury jestem taki człowiek, jestem wrażliwcem, dużo myślę, buduję sobie jakieś scenariusze, pracuję nad tym, ale no nie jest łatwo, nie jest łatwo, bo tutaj wchodzą w grę emocje. To jest moje dziecko i o niego się martwię. Więc dzisiaj też potrzebowałam takiego poranka, bo oczywiście źle spałam w nocy, no bo zamiast się cieszyć, że, że, że zostałam sama z mężem w domu, można coś fajnego porobić, to, to ja się zamartwiałam po prostu. Dlatego, że właśnie ta pogoda była niestabilna i, i tego najbardziej się obawiałam. Ale jest temperatura zeszła poniżej dwudziestu pięciu stopni. Dzisiaj jest właśnie tak, jak mówiłam, tak jak jechałam, było dziewiętnaście, teraz jest dwadzieścia. Przyjemny, cieplutki wiatr. Ja nie wiem, kiedy ja stąd sobie pójdę. Jest mi tak dobrze. Jestem teraz w tej chwili sama na plaży. Ludzie pewnie część jest w pracy, no bo nie wszyscy mają urlop akurat w takim terminie jak ja.
Po przyjeździe do domu zabieram się za obiad. Dzisiaj będę robić sos kurkowy. Kurki dostałam w prezencie od osoby, która bardzo lubi zbierać grzyby. Ja kurki przygotowuję w ten sposób, że najpierw solę je, tak z pół łyżki dużej soli i zalewam to wrzątkiem. Myślę, że to jest dobry sposób na dokładne oczyszczenie kurek. Ja już tutaj drugi raz płukam kurki, więc wodę już mam bardzo czystą lub prawie czystą. Bardzo fajnie się wypłukały. W ostatnim filmie pokazywałam, że kupiłam dużo opakowań jagód świeżo zbieranych i nie mogłam się powstrzymać, musiałam dokupić dzisiaj jeszcze cztery opakowania. Są po prostu przepyszne. A tutaj biorę się już za przygotowywanie sosu kurkowego. Najpierw cebulka i ja lubię sobie pokroić kurki na drobniejsze kawałki, ale nie za bardzo, bo lubię, jak są takie wyczuwalne małe kawałeczki grzybków. Pokrojone kurki lądują razem z cebulką i będą się przez chwilę podsmażać razem. I na koniec zalewam wszystko śmietanką i tak około dziesięć piętnaście minut duszę. Jadłam z ziemniaczkami młodymi, bardzo dobre danie.
Wyszłam sobie na dwór, przed dom, na popołudniową, poobiednią kawkę. Obiadek był bardzo smaczny, ziemniaczki nowe, bardzo dobre, bo nie zawsze takie są, te akurat były bardzo dobre i do tego sos kurkowy ze śmietaną, no po prostu była pychota, smakowało mi bardzo. Chciałam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za czas, jaki dostałam na moim kanale, że ludzie znaleźli czas taki, w takim okresie wakacyjnym, urlopowym i, i odwiedzili mój kanał. Bardzo serdecznie dziękuję za to. Mój urlop dobiega końca, miałam go cztery tygodnie, czyli cały miesiąc i od poniedziałku wracam do pracy. Ja bardzo lubię swoją pracę, więc nie wracam za karę, <laughs> wracam do moich dzieci, które bardzo lubię i, i już w sumie zaczęłam za nimi tęsknić. Moja praca zawodowa daje mi bardzo dużo satysfakcji, więc jakby nie ubolewam bardzo nad tym, że, że, że ten urlop się kończy.
Jeszcze nie jest pora na to, żeby mieć wieczny urlop, więc takie zasiedzenie się na dłuższą metę też nie jest wskazane. U nas wiaterek dzisiaj wieje, ale jest bardzo przyjemnie, bo tak jak już mówiłam wcześniej, jest ciepły. Ten wiaterek jest ciepły. Także dziękuję wszystkim za nasze spotkania teraz w okresie szczególnie urlopowym. W miarę swoich możliwości będę się odzywać, pokazywać, przychodzić na nasze spotkania. Zobaczymy, co tam dalej będę wymyślać. Teraz widzę, że bardzo lubię przychodzić z takimi zwykłymi vlogami, z taką relacją, co u mnie słychać. Myślę, że nawiązałam bardzo fajny kontakt z ludźmi, którzy mnie oglądają i tak sobie pomyślałam, że, no, że fajnie też przyjść na takie spotkanie i pokazać, co tam u mnie słychać, bo mam wrażenie, że, że już po roku czasu, po tym jak poznałam bardzo dużo wspaniałych, sympatycznych ludzi na moim kanale, to ym, odważyłam się przychodzić z czymś bardziej może takim prywatnym, ym, czyli z moim takim życiem codziennym tutaj w Norwegii. I filmiki widzę, że, że zawsze gdzieś tam jakieś wyświetlenia są, czyli, czyli ktoś jest zainteresowany, przyjdzie i zobaczy, jak mi jest tutaj w tej Norwegii, <laughs> co ja robię. Myślę, że to samo, co wszyscy wszędzie. Praca, dom i tak w koło. Zdrowie najważniejsze i radość z życia. Także dziękuję za dzisiejsze nasze spotkanie i do następnego.